Witam mordeczki, seria dzienna na wtorek, piłka nożna, zapraszam wszystkich na film. Wtorkowe bombeczki to Hibernian Shamrock 1 5-0. Mamy wtorkowe kursy powyżej 2-0, Turan Aktobe 2 2,50 i Cerrito Cerro Largo również 2 2,25. Z remisików mamy RFS HJK 3,20, Colon Veles 3-0 i Aloa Eastfire 3,80. Kuponik królewski dość spory, mamy Karabach po całości, mamy Żalgiris również po całości i mamy Vikingur Malmö na overze 2,5 brameczki. Do wyjęcia 2,925 aż z kuponiku królewskiego na wtorek. Liga Typera to mecz Karabachu z Lechem. Odpowiedź warta 5 punktów do rankingu Ligi Typera. Typujemy do godziny 18 12 lipca. Tak wygląda ranking Ligi Typera na chwilę obecną. On zostanie zaktualizowany w filmie statystycznym. Ten film pojawi się albo we wtorek, albo w środę, w zależności od tego, kiedy będę miał czas to wrzucić. Ja zapraszam serdecznie do grup VIP-owskich z piłki nożnej. Mamy VIP Standard, VIP Premium. Zainteresowanych dołączeniem zapraszam na sportpredictions.pl, @gmail.com i wspieranie kanału. W tym tygodniu będzie film oczywiście na puchary europejskie, a fajne kuponiki będą właśnie dla wspierających. A ja już dziękuję Wam za uwagę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i do usłyszonka w kolejnych filmikach.